Speak, prase dirate równa się słów. Wyobraź sobie przez chwilę, że znalazłeś starożytny list miłosny napisany przez największego króla w historii, list tak intymny i namiętny, że przez wieki uczeni zastanawiali się, czy w ogóle powinien znajdować się w Biblii. To nie jest zwykły list. To księga, która odkrywa przed nami najgłębsze tajemnice intymności, które Bóg nie tylko zatwierdza, ale w której się raduje. Pieśń nad pieśniami to jak mapa prowadząca do rodzaju bliskości, o której większość par może tylko marzyć, ale którą każde małżeństwo może doświadczyć. Ale oto, co naprawdę fascynujące. Podczas gdy współczesne związki rozpadają się w tempie alarmującym, a terapeuci małżeńscy notują najwyższe w historii wskaźniki rozwodów, ta starożytna księga zawiera psychologiczne prawdy o intymności, które nowoczesna nauka dopiero zaczyna rozumieć. Badania nad neurochemią miłości pokazują, że nasze mózgi są dosłownie zaprogramowane, aby odpowiadać na dokładnie te rodzaje połączeń, które Salomon opisuje w swojej pieśni. Widzisz, twoje serce wie, że czegoś brakuje. Może jesteś w związku, ale czujesz się samotny. Może kochasz swojego partnera, ale ta iskra, ta głęboka intymność, którą kiedyś czuliście, wydaje się być odległym wspomnieniem. Albo może jesteś singlem, patrząc na pary wokół ciebie i zastanawiając się, czy ten rodzaj prawdziwej, głębokiej miłości w ogóle istnieje, czy to tylko hollywoodzka fantazja. Oto prawda, którą odkryłem po latach studiowania tej niezwykłej księgi. Większość z nas została oszukana co do tego, czym naprawdę jest intymność. Myślimy, że to tylko fizyczne zbliżenie lub emocjonalne połączenie, ale pieśń nad pieśniami pokazuje nam coś znacznie głębszego. To rodzaj intymności, która angażuje każdą część naszego człowieczeństwa, duchową, emocjonalną, fizyczną i psychiczną jedność, która tworzy więź tak silną, że nic nie może jej zniszczyć. Teraz możesz się zastanawiać, dlaczego ta księga w ogóle znalazła się w Biblii. Przez stulecia rabini debatowali nad tym, czy teksty tak wyraźnie erotyczne powinny być uważane za święte. Niektórzy twierdzili, że to tylko alegoria relacji Boga z jego ludem. Ale oto, co mnie zaszokuje, gdy głębiej zagłębiłem się w oryginalny hebrajski tekst. Ta księga jest zarówno alegorią, jak i dosłownym przewodnikiem po intymności małżeńskiej. Bóg nie wstydzi się naszej seksualności. Przeciwnie, On ją stworzył, błogosławi ją i chce, abyśmy doświadczali jej w pełni w granicach małżeństwa. Ale oto część, która zmienia wszystko. Współczesne badania nad psychologią związków pokazują, że pary, które doświadczają najgłębszej intymności, wykazują dokładnie te same wzorce, które Salomon opisuje w swojej pieśni. To nie przypadek. Nasze mózgi są dosłownie zaprojektowane przez Boga, aby odpowiadać na te starożytne zasady miłości. Pomyśl o tym przez moment. Ile razy słyszałeś, że namiętność w małżeństwie musi z czasem wygasnąć? Że po miesiącu miodowym, po dzieciach, po latach wspólnego życia, musisz się zadowolić mniej intensywną, bardziej dojrzałą miłością. Pieśń nad pieśniami niszczy ten mit kompletnie.
Para w tej księdze nie jest w okresie narzeczeństwa. To nie nowożeńcy. Teksty sugerują, że są razem już od jakiegoś czasu, a jednak ich namiętność i pragnienie siebie nawzajem płonie jaśniej niż kiedykolwiek. Oto, co naprawdę potężne w tym wszystkim. Gdy zaczynasz stosować zasady, które odkrywamy w Pieśni nad Pieśniami, coś niezwykłego dzieje się w twoim mózgu. Uwalniane są te same neurochemikalia, które sprawiają, że zakochujemy się po raz pierwszy, oksytocyna, dopamina, noradrenalina. Ale w przeciwieństwie do początkowego zakochania, które z czasem słabnie, te biblijne zasady tworzą coś, co psychologowie nazywają trwałą chemią miłości. Pozwól, że opowiem ci historię, która to ilustruje. Poznałem parę, nazwijmy ich Marek i Anna, którzy byli małżeństwem od 15 lat. Przyszli do mnie w kryzysie. Anna powiedziała mi, że czuje się jak współlokatorka, nie jak żona. Marek przyznał, że kocha swoją żonę, ale namiętność dawno zniknęła. Rozważali separację. Ale oto, co się stało, gdy zaczęli stosować zasady z Pieśni nad Pieśniami. W ciągu zaledwie kilku tygodni Anna powiedziała mi coś, czego nigdy nie zapomnę. To jakby poznawać mojego męża po raz pierwszy, ale z głębią 15 lat wspólnego życia. Marek dodał, nie wiedziałem, że można kochać tak głęboko i jednocześnie tak namiętnie po tylu latach. Teraz możesz się zastanawiać, jakie dokładnie zasady zastosowali. To właśnie zamierzam ci pokazać, ale najpierw muszę ci powiedzieć coś, co może cię zaskoczyć. Większość chrześcijan nigdy nie słyszała tych nauk, ponieważ przez lata Kościół unikał nauczania o tej księdze. Zbyt kontrowersyjna, zbyt erotyczna, zbyt niewygodna. Ale ignorując Pieśń nad Pieśniami, pozbawiliśmy chrześcijańskie małżeństwa jednego z najpotężniejszych narzędzi, jakie Bóg nam dał. Oto pierwsza rewolucyjna prawda, którą odkrywamy w Pieśni nad Pieśniami. Prawdziwa intymność zaczyna się w umyśle, na długo przed jakimkolwiek fizycznym kontaktem. Spójrz, jak Salomon i jego ukochana mówią do siebie i o sobie. Każde słowo jest starannie wybrane, aby budować pragnienie, podziw i oczekiwanie. W pierwszym rozdziale ukochana mówi: niech mnie pocałuje pocałunkami swoich ust, bo lepsza jest twoja miłość niż wino. To nie jest po prostu wyrażenie fizycznego pragnienia. To poetyckie, artystyczne wyrażenie głębokiego emocjonalnego i duchowego połączenia. Jej słowa tworzą antycypację, budują napięcie, ale robią to w sposób, który honoruje i celebruje ich związek. Współczesna psychologia nazywa to mentalną grą wstępną, ale Bóg zaprojektował to tysiące lat temu. Twój mózg jest zaprogramowany, aby reagować na słowa, obrazy i myśli. Gdy zaczynasz komunikować się ze swoim partnerem w sposób, który buduje oczekiwanie i podziw, dosłownie zmieniasz chemię swojego mózgu i swojego partnera.
Ale oto część, którą większość par pomija. Ta mentalna intymność nie dzieje się przypadkowo. To wymaga intencji, kreatywności i wysiłku. Salomon i jego ukochana nie mówią do siebie tak, jak przeciętne małżeństwo po latach wspólnego życia. Nie rozmawiają o rachunkach, obowiązkach domowych czy problemach z dziećmi, gdy budują intymność. Tworzą świętą przestrzeń w swoich umysłach i słowach, przestrzeń przeznaczoną wyłącznie dla celebrowania swojej miłości. Teraz, być może myślisz, to brzmi pięknie, ale nie jestem poetą jak Salomon. Oto wspaniała wiadomość. Nie musisz być. Ale musisz być intencjonalny. Musisz zacząć widzieć swojego partnera świeżymi oczami, mówić słowa, które budują, a nie niszczą, tworzyć momenty oczekiwania i tajemnicy w waszym związku. Oto, co naprawdę fascynujące. Gdy zaczynasz stosować tę zasadę, coś niezwykłego dzieje się nie tylko w twoim związku, ale w twoim własnym sercu. Zaczynasz widzieć swojego partnera tak, jak Bóg go widzi. Zaczynasz doceniać rzeczy, które wcześniej brałeś za oczywiste. Ta zmiana perspektywy to nie tylko psychologiczny trik, to duchowa transformacja. Ale pozwól mi powiedzieć ci coś, co może być trudne do usłyszenia. Jeśli twój związek stracił namiętność, jeśli czujesz się bardziej jak współlokatorzy niż kochankowie, prawdopodobnie stało się tak, ponieważ przestaliście tworzyć tę mentalną i emocjonalną intymność. Pozwoliliście, aby codzienność życia zagłuszyła język miłości, który kiedyś mówiliście płynnie. Ale oto wspaniała wiadomość. Nie jest za późno. Nieważne, jak długo jesteście razem, nieważne, jak bardzo oddaliliście się od siebie, te biblijne zasady mogą przywrócić nie tylko namiętność, ale pogłębić ją poza to, co kiedykolwiek doświadczyliście. Teraz, oto druga rewolucyjna prawda z Pieśni nad Pieśniami, która całkowicie zmieni sposób, w jaki myślisz o intymności fizycznej. W tej księdze fizyczna bliskość nie jest oddzielona od duchowej i emocjonalnej bliskości. To wszystko jest ze sobą przeplatane w piękny, święty taniec miłości. Spójrz na język, którego używają. Salomon mówi o swojej ukochanej, jesteś piękna, moja przyjaciółko, jesteś piękna. Zwróć uwagę, że nazywa ją swoją przyjaciółką. To nie tylko fizyczne pożądanie. To głęboka przyjaźń połączona z romantyczną miłością i fizyczną atrakcją. To trinity intymności, którą Bóg zaprojektował dla małżeństwa. Współczesne badania nad neurobiologią miłości pokazują, że najsilniejsze i najtrwalsze związki to te, które łączą wszystkie trzy elementy – przyjaźń, romantyczną miłość i fizyczną atrakcję. Gdy brakuje któregokolwiek z tych elementów, związek staje się niestabilny. Ale gdy wszystkie trzy są obecne i pielęgnowane, tworzą więź tak silną, że może przetrwać każdą burzę. Oto, co to oznacza praktycznie. Jeśli chcesz doświadczyć rodzaju intymności, którą opisuje Pieśń nad Pieśniami, musisz inwestować we wszystkie trzy obszary.
Nie możesz po prostu skupić się na fizycznej stronie i oczekiwać głębokiej intymności. Nie możesz też ignorować fizycznego aspektu i oczekiwać pełnego związku. Pozwól mi opowiedzieć Ci o kolejnej parze, którą poznałem. Piotr i Kasia byli małżeństwem od 20 lat. Mieli silną przyjaźń, podobne wartości, dobrze się komunikowali. Ale fizyczna strona ich związku prawie całkowicie zniknęła. Kasia powiedziała mi, kocham mojego męża jak najlepszego przyjaciela, ale nie czuję się z nim jak kobieta. Gdy zaczęli studiować Pieśń nad Pieśniami razem, odkryli coś niezwykłego. Ich przyjaźń, zamiast być przeszkodą dla romantyki, mogła stać się jej fundamentem. Ale musieli nauczyć się, jak przekształcić tę przyjaźń w coś więcej, jak dodać elementy romantyki i fizycznej atrakcji do już silnej więzi. W ciągu 3 miesięcy Kasia powiedziała mi, po raz pierwszy od lat czuję się jak kompletna kobieta w swoim małżeństwie. Nasza przyjaźń nie zniknęła, tylko pogłębiła się i stała się czymś piękniejszym. Teraz, oto trzecia rewolucyjna prawda, która może być najtrudniejsza do zaakceptowania dla współczesnych par. W Pieśni nad Pieśniami intymność wymaga czasu, cierpliwości i wysiłku. To nie jest coś, co dzieje się automatycznie. To sztuka, którą trzeba rozwijać. Zwróć uwagę na rytm tej księgi. Są momenty intensywnej namiętności, ale są też momenty oczekiwania, momenty budowania napięcia, momenty, gdy kochankowie są oddzieleni i tęsknią za sobą. Ten rytm nie jest przypadkowy. To część Bożego projektu dla intymności. Współczesna kultura mówi nam, że jeśli namiętność nie jest stała i spontaniczna, to znaczy, że coś jest nie tak z naszym związkiem. Ale Pieśń nad Pieśniami pokazuje nam inną prawdę. Najgłębsza intymność wymaga intencji, planowania i wysiłku. Wymaga tworzenia przestrzeni w naszym życiu dla miłości. Oto, co to oznacza w praktyce. Jeśli czekasz, aż namiętność pojawi się sama, prawdopodobnie będziesz czekać bardzo długo. Ale jeśli zaczniesz intencjonalnie tworzyć warunki dla intymności, jeśli zaczniesz planować czas tylko dla siebie i swojego partnera, jeśli zaczniesz budować oczekiwanie i romantykę w swoim związku, odkryjesz, że namiętność nie tylko powraca, ale staje się głębsza niż kiedykolwiek wcześniej. Pamiętam rozmowę z jedną żoną, która powiedziała mi, myślałam, że jeśli mój mąż naprawdę mnie kocha, będzie wiedział, czego potrzebuje bez mówienia. Ale Pieśń nad Pieśniami pokazuje nam coś innego. Kochankowie w tej księdze stale komunikują swoje pragnienia, potrzeby i uczucia. Nie ma tu gry w odgadywanie. To prowadzi nas do czwartej rewolucyjnej prawdy. Prawdziwa intymność wymaga odwagi do bycia całkowicie znanym i całkowicie akceptowanym. W Pieśni nad Pieśniami widzimy poziom otwartości i wrażliwości, który może być przerażający dla współczesnych par. Ukochana mówi, jestem czarna, ale piękna, córki Jerozolimy, jak namioty Kedaru, jak kurtyny Salomona. Nie patrzcie na mnie, że jestem śniada, bo spaliło mnie słońce.
Wyraża swoją niepewność co do swojego wyglądu, ale robi to w kontekście, który celebruje jej piękno. To nie jest powierzchowna rozmowa. To głęboka wrażliwość, która mówi, oto kim jestem, z wszystkimi moimi niepewnościami i niedoskonałościami. I odpowiedź Salomona jest natychmiastowa i stanowcza, jesteś piękna, moja przyjaciółko, jesteś piękna. Oto prawda, którą większość par nie rozumie. Intymność nie rodzi się z doskonałości. Rodzi się z wrażliwości. Gdy masz odwagę pokazać swojemu partnerowi swoje prawdziwe ja, ze wszystkimi strachami, niepewnościami i niedoskonałościami, i gdy twój partner reaguje miłością i akceptacją, tworzysz więź, której nic nie może zniszczyć. Ale oto część, która może być trudna. Ta wrażliwość wymaga ogromnej odwagi. Oznacza rezygnację z masek, które nosimy, z fasad, które utrzymujemy. Oznacza ryzyko odrzucenia w zamian za możliwość prawdziwego połączenia. Poznałem mężczyznę, który powiedział mi, przez 20 lat małżeństwa ukrywałem swoje lęki przed żoną, myśląc, że muszę być silny dla niej. Ale gdy w końcu miałem odwagę pokazać jej swoje słabości, nasza intymność pogłębiła się w sposób, którego nigdy nie sądziłem, że będzie możliwy. Ta wrażliwość działa w obie strony. Nie tylko musisz mieć odwagę być znanym, ale także musisz stworzyć bezpieczną przestrzeń dla swojego partnera, aby mógł być wrażliwy z tobą. To oznacza słuchanie bez osądzania, reagowanie miłością zamiast krytyką, celebrowanie tego, kim jest twój partner, zamiast próbować go zmienić. Teraz, oto piąta rewolucyjna prawda, która może całkowicie zmienić twoje małżeństwo. W Pieśni nad Pieśniami widzimy, że prawdziwa intymność ma rytm dawania i otrzymywania, pościgu i bycia ściganym, inicjowania i odpowiadania. Czasami to Salomon inicjuje, czasami jego ukochana. Czasami to ona wyraża pragnienie, czasami on. Nie ma tu sztywnych ról czy oczekiwań. Jest dynamiczny taniec dwóch osób, które są całkowicie zaangażowane w miłość do siebie nawzajem. To niszczy wiele współczesnych mitów o intymności małżeńskiej. Mit, że mężczyźni zawsze chcą więcej intymności fizycznej, a kobiety mniej. Mit, że kobiety są bardziej romantyczne, a mężczyźni bardziej fizyczni. Mit, że po latach małżeństwa jeden partner zawsze musi być tym, który inicjuje. Prawda jest taka, że zdrowa intymność wymaga, aby obaj partnerzy byli aktywnie zaangażowani w dawanie i otrzymywanie miłości. Wymaga, aby obaj mieli swobodę wyrażania swoich pragnień i potrzeb. Wymaga, aby obaj brali odpowiedzialność za tworzenie i utrzymywanie intymności w swoim związku. Oto, co to oznacza praktycznie. Jeśli zawsze czekasz, aż twój partner zainicjuje intymność, pozbawisz go radości bycia pożądanym. Jeśli zawsze jesteś tym, który inicjuje, możesz czuć się odrzucony lub niechciany.
Ale gdy obaj partnerzy aktywnie uczestniczą w tańcu intymności, tworzysz dynamikę, która utrzymuje namiętność żywą przez lata. Pamiętam żonę, która powiedziała mi, nigdy nie inicjowałam intymności fizycznej, ponieważ myślałam, że to nie jest damskie. Ale gdy zaczęłam studiować Pieśń nad Pieśniami, zrozumiałam, że Bóg stworzył mnie jako seksualną istotę i że mój mąż pragnie być pożądany przeze mnie tak samo, jak ja pragnę być pożądana przez niego. Ta zmiana w jej myśleniu zrewolucjonizowała ich małżeństwo. Jej mąż powiedział mi później, po raz pierwszy w naszym małżeństwie czuję się naprawdę pożądany przez moją żonę. To zmieniło wszystko. Ale pozwól mi powiedzieć ci coś, co może być trudne do usłyszenia. Jeśli twoje małżeństwo nie ma tego rodzaju dynamicznej intymności, jeśli czujesz się bardziej jak współlokatorzy niż kochankowie, prawdopodobnie jeden lub obaj z was przestaliście aktywnie inwestować w waszą miłość. Intymność nie jest czymś, co masz. To coś, co robisz. To nie stan, to działanie. I jak każde działanie, wymaga praktyki, wysiłku i zaangażowania. Oto szósta rewolucyjna prawda, która może być najbardziej transformacyjna ze wszystkich. W Pieśni nad Pieśniami intymność nie jest tylko o was dwojgu. To część większej historii, którą Bóg opowiada o miłości, poświęceniu i jedności. Przez całą Biblię małżeństwo jest używane jako metafora relacji Boga z Jego ludem. Chrystus jest nazywany oblubieńcem, a Kościół Jego oblubienicą. To nie przypadek. Bóg zaprojektował małżeńską intymność, aby była odbiciem Jego miłości do nas. To oznacza, że gdy doświadczasz prawdziwej intymności ze swoim małżonkiem, nie tylko wzmacniasz swój związek. Uczysz się czegoś o naturze samego Boga. Doświadczasz małej próbki tej doskonałej miłości, jedności i intymności, którą Bóg pragnie mieć z tobą. Ta perspektywa całkowicie zmienia sposób, w jaki podchodzisz do intymności w swoim małżeństwie. To nie jest tylko o waszej osobistej satysfakcji czy szczęściu. To o uczestnictwie w czymś świętym, w czymś, co odbija samą naturę Boga. Gdy zaczynasz widzieć swoją intymność małżeńską w ten sposób, zmienia to wszystko. Zmienia sposób, w jaki traktujesz swojego partnera. Zmienia sposób, w jaki podchodzisz do fizycznej bliskości. Zmienia sposób, w jaki inwestujesz w swój związek. Jedna para powiedziała mi, gdy zrozumieliśmy, że nasze małżeństwo to coś więcej niż tylko my dwoje, że to sposób, w jaki Bóg pokazuje światu swoją miłość, zaczęliśmy traktować naszą intymność z całkowicie nowym poziomem szacunku i intencji. Ale oto część, która może być wyzwaniem. Ta święta perspektywa wymaga, abyś podchodził do swojego małżeństwa z pokorą, z uznaniem, że nie chodzi tylko o twoje potrzeby czy pragnienia. Chodzi o coś znacznie większego.
To nie oznacza, że twoje potrzeby nie są ważne. Przeciwnie, Bóg troszczy się o każdy aspekt twojego szczęścia i spełnienia. Ale oznacza to, że gdy umieszczasz swoją intymność w kontekście większej historii Bożej miłości, odkrywasz poziom znaczenia i celu, który wykracza poza twoją własną satysfakcję. Teraz pozwól mi podzielić się z tobą praktycznym protokołem, który możesz zacząć stosować już dziś, aby wprowadzić te biblijne zasady do swojego związku. Nazywam to protokołem pieśni nad pieśniami i widziałem, jak transformuje małżeństwa w ciągu tygodni, a nie miesięcy czy lat. Pierwszy krok to to, co nazywam świętą przestrzenią umysłu. Każdego dnia, przez następne 21 dni, spędź przynajmniej 5 minut myśląc o swoim partnerze w sposób, który buduje podziw i wdzięczność. Nie myśl o problemach, obowiązkach czy frustracji. Skup się na tym, co kochasz w swoim partnerze, na jego pięknie, na darach, które wnosi do twojego życia. To może wydawać się proste, ale to potężne. Twój mózg jest zaprogramowany, aby skupiać się na problemach i brakach. Ale gdy intencjonalnie przekierowujesz swoją uwagę na pozytywne aspekty swojego partnera, dosłownie przeprogramowujesz swój mózg, aby widział go w nowym świetle. Drugi krok to język budowania. Każdego dnia znajdź sposób, aby wypowiedzieć słowa, które budują podziw, wdzięczność lub pragnienie. To nie muszą być wielkie, poetyckie deklaracje jak u Salomona. Może to być proste, uwielbiam sposób, w jaki się uśmiechasz, gdy opowiadasz o swojej pracy lub czuję się bezpiecznie w twoich ramionach. Kluczem jest specyficzność i autentyczność. Nie mów ogólników. Nie mów rzeczy, których nie czujesz naprawdę. Ale znajdź prawdziwe, konkretne rzeczy, które możesz celebrować w swoim partnerze i wypowiedz je na głos. Trzeci krok to intencjonalna bliskość. Przynajmniej 3 razy w tygodniu STW zamknięte RZ czas tylko dla siebie i swojego partnera. Bez dzieci, bez telefonów, bez rozpraszaczy. Czas, gdy możecie się połączyć na wszystkich trzech poziomach, jako przyjaciele, jako kochankowie i jako partnerzy fizyczni. To nie musi być długi czas. Nawet 30 minut może być transformacyjne, jeśli jest to czas w pełni poświęcony sobie nawzajem. Kluczem jest regularność i intencja. Czwarty krok to święta wrażliwość. Raz w tygodniu podziel się z partnerem czymś prawdziwym o sobie, czymś, co może wymagać odwagi do powiedzenia. Może to być strach, marzenie, wspomnienie, nadzieja. Cokolwiek, co pozwoli twojemu partnerowi poznać cię głębiej. I gdy twój partner dzieli się z tobą, odpowiadaj miłością i akceptacją. Nie próbuj naprawiać, nie osądzaj, nie krytykuj. Po prostu słuchaj i kochaj. Piąty krok to dynamiczna inicjatywa. Jeśli zazwyczaj nie inicjujesz intymności, zacznij to robić. Jeśli zawsze inicjujesz, pozwól swojemu partnerowi przejąć inicjatywę czasami.
STW zamknięte RZ przestrzeń dla tego dynamicznego tańca dawania i otrzymywania. Szósty krok to święta perspektywa. Przynajmniej raz w tygodniu przypomnij sobie i swojemu partnerowi, że wasza miłość jest częścią czegoś większego. Módlcie się razem za swoje małżeństwo. Dziękujcie Bogu za dar intymności. Pamiętajcie, że wasz związek to sposób, w jaki Bóg pokazuje światu swoją miłość. Teraz, gdy zaczniesz stosować ten protokół, możesz doświadczyć pewnego oporu. Może od swojego partnera, może od siebie samego. To normalne. Zmiana zawsze wymaga wysiłku, a intymność wymaga wrażliwości, która może być przerażająca. Ale oto, co chcę, żebyś pamiętał. Każde wielkie małżeństwo, które kiedykolwiek widziałem, każda para, która doświadcza rodzaju intymności opisanej w Pieśni nad Pieśniami, musiała podjąć decyzję, aby inwestować w swoją miłość. Musiała zdecydować, że ich związek jest wart wysiłku, odwagi i zaangażowania, których wymaga prawdziwa intymność. Wyobraź sobie przez moment, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś doświadczał rodzaju intymności, którą Bóg zaprojektował dla małżeństwa. Wyobraź sobie, że budzisz się każdego ranka z poczuciem głębokiego połączenia ze swoim partnerem. Wyobraź sobie, że patrzysz na siebie nawzajem z tym samym podziwem i pragnieniem, które widzisz w Pieśni nad Pieśniami. Wyobraź sobie małżeństwo, w którym intymność nie słabnie z czasem, ale pogłębia się i staje się bogatsza z każdym rokiem. To nie jest niemożliwy sen. To Boży plan dla twojego małżeństwa. To intymność, którą Bóg nie tylko zatwierdza, ale w której się raduje. I gdy zaczniesz stosować te starożytne zasady w swoim współczesnym związku, odkryjesz, że twoje serce zostało stworzone dokładnie dla tego rodzaju miłości. Ojcze Niebieski, dziękujemy Ci za piękny dar intymności małżeńskiej. Dziękujemy Ci, że nie wstydzisz się naszej seksualności, ale stworzyłeś ją jako sposób doświadczania Twojej miłości w naszych związkach. Prosimy Cię, abyś błogosławił każde małżeństwo, które słucha tych słów. Daj im odwagę, aby być wrażliwymi ze sobą. Daj im mądrość, aby budować intymność, która honoruje Ciebie. Pomóż im zobaczyć siebie nawzajem Twoimi oczami, z miłością, łaską i podziwem. Dla tych, którzy czują się zranieni w swoich związkach, którzy stracili nadzieję na prawdziwą intymność, prosimy o uzdrowienie. Pokazuj im, że z Tobą wszystko jest możliwe, że żaden związek nie jest zbyt zniszczony, aby go przywrócić, żadne serce nie jest zbyt twarde, aby go zmiękczyć. Dla singli, którzy słuchają i tęsknią za tym rodzajem miłości, prosimy o cierpliwość i przygotowanie. Użyj tego czasu, aby przygotować ich serca na rodzaj intymności, którą planujesz dla ich przyszłości. Pomóż im nie zadowalać się niczym mniejszym niż Twój najlepszy plan dla ich życia miłosnego.
Panie, niech nasze małżeństwa będą odbiciem Twojej miłości do nas. Niech nasza intymność będzie świadectwem Twojej dobroci i łaski. I niech każdy, kto patrzy na nasze związki, zobaczy małą próbkę tej doskonałej miłości, którą masz dla całej ludzkości. W imię Jezusa prosimy, amen. Jeśli te słowa dotknęły Twojego serca, jeśli rozpoznajesz, że Bóg wzywa Cię do głębszej intymności w Twoim związku, nie pozwól, aby ten moment przeminął bez działania. Zacznij stosować protokół Pieśni nad Pieśniami już dziś. Twoje małżeństwo jest warte tego wysiłku, a Bóg pragnie błogosławić Cię rodzajem miłości, która przekracza Twoje najśmielsze marzenia. W następnym filmie pokażę Ci, jak starożytne hebrajskie sekrety mogą uwolnić poziom namiętności w Twoim małżeństwie, którego większość par nigdy nie doświadczy, nawet po dziesięcioleciach wspólnego życia. Prasedi Speak.